Dach kompleksu Milenium już od wielu lat nie spełnia norm i warunków, a problemy z jego przeciekaniem miały miejsce od samego początku i trwają do dziś. Poza przebudową dachu miasto zaplanowało także termomodernizację całego obiektu, czyli wymianę całej elewacji czy wykonanie instalacji fotowoltaicznej. Oba projekty są już gotowe. Prace nad nimi trwały długo, a to dlatego, że miasto nie posiada praw autorskich do tego obiektu. Stąd dokumentację projektową mogła wykonać tylko firma, która jest autorem projektu.
Zajęli się tą, tą sprawą. O, oczywiście najtrudniejszą kwestią były kwestie konstrukcyjne, bo dach ma specyficzny kształt i głównie ta konstrukcja zaważa na tym, że projekt w ogóle był drogi, bo wyceniony na około jedenastu milionów. Mówimy tutaj o samym dachu nad halą basenową i recepcyjną. Nie mówimy jeszcze o głównej hali Milenium, mówimy tylko o tym zakresie. Kosztorys sporządziła firma, która projektowała ten obiekt, więc sądziliśmy, że wszystko jest w jak największym porządku, stąd tak, a nie inaczej skonstruowany wniosek do budżetu o zarezerwowanie środków.
Niestety w ogłoszonym przetargu na termomodernizację kompleksu Milenium wpłynęły dwie oferty, które znacznie przekroczyły kwotę, jaką miasto przeznaczyło na ten cel, czyli szesnaście milionów złotych. Jedna firma zaproponowała dziewiętnaście i pół miliona złotych, druga prawie dwadzieścia cztery miliony. Stąd decyzja miasta o unieważnieniu przetargu.
Na ten moment zwróciliśmy się do autora projektu o ustosunkowanie się do kwestii kosztorysu i tego, co się zadziało w kontekście tego właśnie przetargu. Czekamy na ich stanowisko, no i będziemy szukali zapewne rozwiązań alternatywnych, na które oczywiście musi wyrazić zgodę projektant. Istotną kwestią jest również to, że dach ten miał być pokryty specjalnymi foliami fotowoltaicznymi, ale to nie one tak mocno podrażały, podrażały z tego, co, co teraz wnioskujemy, koszt tej inwestycji. Dlatego czekamy na stanowisko projektanta i prawdopodobnie będziemy podchodzić do kolejnego przetargu.
Miasto na tę inwestycję może otrzymać czterdzieści pięć procent dofinansowania. Wszystko w ramach specjalnego programu dedykowanego polskim uzdrowiskom. Czy miasto byłoby w stanie dołożyć jakąś kwotę do
Na pewno nie, tą, nie taką kwotę, na pewno nie kwotę osiem i pół milionów przy tak ogromnych obciążeniach inwestycyjnych związanych chociażby z termomodernizacją wszystkich naszych obiektów.